No cześć, tutaj Mapet i...
I Vinci, siema, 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 witamy was tak naprawdę od nocy, już nie chcieliśmy was zanudzać nudnym robieniem itemów i tego typu rzeczy. Eee, robimy event na potwory, na creepery głównie, jak widać, ja już jesteśmy, mamy odpowiednie rzeczy i tak się bawimy z szkieletami ob- w obecnej sytuacji.
Na... no. Ach.
Jest to czwarty odcinek naszej pięknej serii. <laughs> Co to było?
Zabawa z Minecraft. <laughs> Haha.
Haha, mam luta. Hmm.
Ja też.
Tam jest... Tam jest lawa, idziemy do lawy.
No chodź.
Chodź, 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 chodź tu.
O, zombie.
O, o, Mortal Kombat, gin szmato.
Aha.
Znam twoją matkę.
<laughs> No. Znasz jego matkę?
O kurwa!
Wow! What the fuck?
Ja pierdolę. O fuck.
<laughs> I, i takie...
O fuck. O, o, o kur...
Pająk. Wjebał się do lawy.
O fuck. O kurde, wziąłeś mój miecz?
Ta.
Ej, ja pierdolę, czekaj, zamknę chatę. Kurde, aż mi ciśnienie podskoczyło.
O, jak będzie jeszcze to... Ła!
Ja pierdolę.
Szkielet i chuj.
Boże, co to było? Kurde, creeper jest na plaży.
Chodź górą.
No właśnie idę. O kurde. Ja pierdolę.
Kurwa, zombie ze mną idzie. O. Trzymaj sworda, szybko.
Szybko.
Łap. Za tobą.
Kurw.
Dalej, chodź, bo zombie, bo zombie po mnie idzie. Jakieś kurde ty.
Tam jest creeper, idę na creepera.
Spoko. Tylko nie dednij.
Event na creepera! O, chodź tu, szmato! Chodź tu, chodź tu!
Ja pierdolę.
O, o!
Aha. Znowu cię za chwilę rozjebie, ja ci to mówię, ten creeper.
Ej, to było dziwne.
Kur... Ej, pom pomóż mi, jak się walczy z pająkami.
Po prostu je napierdalaj, tak żeby one ci nie zdążyły napierdalać.
No fuck. Nie bij mnie, ja mam końcówkę życia.
No to coś jest.
No, mam pełen ten.
No to poczekaj, to się nie wpierdalaj po prostu w paradę. O, zginąłeś.
No. Mm.
Bo pająki są o tyle, z pająkami się o tyle fajnie walczy, bo one są szybkie i one do ciebie szybko odchodzą, więc jak i tak walniesz pająka, to on do ciebie wróci.
Aha, no dobra, spoko.
Nie, nie w dużym czasie.
Mm.
Kurde, głodny jestem.
Mm.
Czy Minecraft nie jestem już taki głodny.
Mm.
Chodź tu, chodź tu, chodź, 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 chodź.
Where? Już idę. Czekaj, kochanie.
Kurwa. To idź w drugą stronę.
<laughs>
O, bijemy Endermana? To będzie taki epic win nad Endermanem. O kurde, krater.
Z- Za mały level. Gdzie?
Obok mnie.
Aha, następny.
Pająki, creeper, lawa.
Tej patrz, mamy następny krater.
Dobra, to będę pamiętać.
A, buła! Buła! What the fuck?
Czekaj, ja go uderzę. Oła!
Pff, ja też dostałem bułę.
<laughs> O kurde, ale go odpierdoliło.
Szkielet!
<laughs> Gdzie? Aha.
Za mną! Znaczy, przede mną.
Ale na mnie się wziął. No właśnie.
Uważaj na... Pamiętaj o Endermanie. Bo te frajery potrafią wyskoczyć. Dobra, kid. Obraził się.
No.
Mówiłem ci.
Przestraszył się.
Nie, obraził się.
Obraził się na dobro.
Zobaczył ciebie.
No widzisz.
Zobaczył twój ryj i się obraził. Gdzie ty jesteś?
<laughs> Tu na drzewach.
Na jakich drzewach?
Tarzana udaje, a co?
Czekaj, pomogę ci. Kurde!
Aha. Aha.
A idę na creepery do krateru i kit.
Nie, zostań, bo później z tego krateru nie wyjdziesz, ej.
Chodź. Wyjdę, wyjdę.
Zombie.
Lawa.
Ale zajebiście.
Co my tu mamy? Lawa, lawa.
Ty.
Co?
Szkielet tam jest.
Ja nie chcę się.
Ale ja tu ich nawalam hardkorowo.
Cholera. Hmm.
Szkielet, kurwa.
Zarzuć mi ten jakimś stone'em, piątką. Zarzuć mi piątką.
Mm, już czekaj. Mm.
Zarzuć takiego zniszczenia, żeby nie było.
Eee. pięć, sześćdziesiąt cztery.
Tak już. Dzięki. Uda. Jak już mówiłem wcześniej, raczej nie będziemy używać tego pieprzonego tego O P, ale w takiej wypadku, znaczy mogłem się zabić, ale nie chciałem się. Jestem zbyt leniwy.
Mhm.
Przepraszam. Zaraz się kurde zjebie z tobą. Gdzie ty jesteś?
No tutaj.
Ja widzę cię.
Widzisz mnie naprawdę?
Nie.
Aha. O, tu jesteś. What the fuck?
Co?
Creeper, uważaj!
<laughs>
<laughs> No ja pier...
Ja pierdolę. Jeszcze do niego skoczyłem. Widziałeś to? Bo spojrzałem ci na monitor. Ja tak patrzę na monitor, kurde, creeper. I chciałam uciec. A to jest tak jakby trochę w drugą stronę dla mnie.
<laughs> Ja, no nie wierzę, nie. <laughs>
Chciałem odskoczyć, a wskoczyłem w niego. Kurde.
Some eat.
Dobra. Mm. Mm.
Mm, mm, mm.
Nie.
<laughs> O, teraz możemy popolować trochę na creepery.
I tak pewno nie będzie dużo.
O.
Poza tym w ogóle ja mam jakieś zasrane szczęście do tych creeperów.
Ło!
A propos. Ej, od, odejdź od tego krateru lepiej.
<laughs> Dobra.
Bo kurde. Tu creeper, tam creeper, ja.
Wiesz co, ja lubię jakieś towarzystwo drzew, nie wiem jak ty.
Pająk.
No.
Kurde, to może rzuć mi to eku, nie, nie baw się w Tarzana, czekaj. Ty jesteś.
Pająk, czekaj.
Nie no, co ty?
Sparta. A no, fajnie się nawala pająki.
Z kim ja w ogóle gram, Boże. No.
What the fuck?
Co?
Aha.
The hell?
Zwłoki.
Z... <laughs> Gdzie ty jesteś?
<laughs> Co tutaj? Koło lawy.
Czekaj, chwilę, idę do ciebie. Pobawimy się w Tarzana.
What the fuck? <laughs>
<laughs> Obrysuj je białą wełną. Będziemy badać tą sprawę.
Takie... Tutaj będziemy czcili Boga Achba Achby.
Jakie ach, ach,
Nie wiem. <laughs>
Właśnie, ej, to jest dobry pomysł, można by zrobić jakąś świątynię.
No.
Yy, od razu mówię, nie wiem dokładnie ile może teraz przez pewien czas nie być...
What the f... Aha, to byłeś ty.
No. Przez pewien czas może nie być odcinków, gdyż...
<laughs>
Mm, gdyż iż, e, ponieważ ra, najprawdopodobniej będziemy zbierać córki.
Iż... Yy, iż możesz... No.
Ogólnie, takie wiecie, jakieś y, głupie pieprzenie.
Bo my was nie ogólnie nie chcemy zanudzać tak jakby zbytnim, tak jakby...
No, chodź no tu.
Czekaj, aha, gdzie ty? Chodź tu, Tarzanie. Fuck.
Ja...
Where the... Aha!
<laughs> Kurde.
Nie bij mnie, mam dwa serduszka. Odejdź ode mnie, szatanie.
No to daj mi to.
Czekaj.
Ja pierdzielę.
Trzymaj.
Nie baw się w ciuciu babkę.
Tu ci leży. I spierdalaj. <laughs>
<laughs>
Pierd... <laughs> Nie no, to było chamskie.
No, i kto to mówi?
<laughs>
<laughs> Kurde, wiesz jaki był rozrzut ciebie i twoich rzeczy? Te rzeczy wyglądały, jakby ci wnętrzności leciały. Tu jakieś oczy, tu jakieś coś.
Jakieś oczy pająka ze mnie wyleciały, nie? No normalnie. <laughs>
Realistyczne. O kurde.
No w chuj. Ale Timber Mod by się przydał.
Szczały.
Nie lubię Timber Moda.
No to masz problem. O kurde, a tu jest porozrzucanych tych itemów. Gdzieś kurde drewno jakieś. Gdzieś kurde coś.
Ale to fajnie stąd wygląda.
Co?
Popatrz.
No fajnie. A ty idziesz po mnie.
Idę po twój ryj. <laughs> Idę, by cię zniszczyć. Ach.
Jeszcze tym debilnym głosem to mówisz.
<laughs>
Wiesz, że ja tego nie lubię.
Nie mówiłeś mi wcześniej. Ała. Kark skręciłem. A nie, przepraszam, ja sobie skręciłem yy, kość kolanowo-udową.
<laughs>
Haha, nie znajdziesz mnie.
Takie... E... <laughs> Ja, ja w to uwierzę, nie? Bo ostatnio miałem problem ze znalezieniem go. <laughs> Tylko...
<laughs> Pół godziny szukał, ja się podkopałem pod niego i szczęśliwy.
E... <laughs> Takie... <laughs>
To lepiej poszukaj, bo jeszcze nie wiem, czy jakiegoś eku twojego nie zostało.
mm.
O, no właśnie, tak a propos.
Dirt.
A kuku!
Siema.
<laughs> Nie, to było oczywiste. Na piachu.
<laughs>
Na piachu to lepiej się robi. Pierdolę, ale lagi.
Jak ucieka.
<laughs>
Dawaj, dawaj sworda. No spadaj, dawaj sworda.
Masz. No, kurde, ale lagi, aha. Masz.
<laughs>
Czekaj chwilę, relognę się.
Owca.
No, <laughs> zrobiłem serwer. Limit graczy dwa tysiące.
<laughs>
Tak z ciekawości, nie bij owiec. O, widzę krowy, widzę krowy.
Lul zniknął.
Aha, to ty, myślałem, że pająk.
Ehm, ja wyglądam jak pająk?
Tak, bardzo podobnie.
Aha.
Jak to wyglądało z czasem naszym?
Z czasem?
O, glina.
Trzy, dwie i pół minuty.
Jeszcze?
Tak.
Hmm, spok.
Nie, dopiero minęło.
Hmm.
<laughs> No fuck.
Czekaj. Mm.
Co?
Mm.
Dużo, dużo gliny tak by the way.
No wiem, właśnie. O właśnie.
A, bo ty mućki bijesz.
Mm. No. Zrobimy może... Może zrobimy... A to z gliny ja zrobię. A więc tak, może... Bo teraz trochę będę wsta- będziemy wstawiać te, te, te odcinki, więc proszę, byście nie pisali pod którymś z tych. Pod którymś z...
Filmików co mamy robić, nie? Bo my za bardzo nie, nie wiemy, co mamy robić.
Nie, nie, my wiemy, co mamy robić. Ja wiem, co mamy robić, a ty zamknij ryj, jak masz takie głupie pomysły.
Wiemy? Aha, no dobra, przepraszam.
No właśnie. Nie, chodzi mi o to, byście y, jakieś sugestie, nie wiem, czy, czy mamy... Czy inaczej, czy mam zrobić, mamy robić te Let's Play Battle i czy mamy zrobić, czy na przykład, nie wiem, chatę zrobić.
A mówiliśmy już o tym Let's Play Battle, czy...
Tak, już mówiłem.
Dobra, spoko.
No, tak więc generalnie, no, tak w zasadzie też to ma...
Um,
O, pustynia, pustynia, pustynia. No, tak w zasadzie, może masz rację.
no. No właśnie, pustynia, ej.
To, co mamy robić.
<laughs> um, no.
Jakieś pomysły podsuwajcie, zadania, questy najlepiej, nie wiem.
Ogólnie tak najlepiej, nie?
Wyżej na jednym chlebie przez trzy lata.
Na przykład.
A to jest możliwe.
Nie.
Tak, nie graj trzy lata.
Aha.
Mhm.
<laughs>
Dobra, no to może, to, to może...
I tam lubię pustynię. Nie, jeszcze nie. Czekaj. W ogóle tak by the way przypomniało mi się, jak ty, jak na naszym, jak na twoim serwie. Yy, ten, yy, yy, ja byłem, ja byłem przy tej twojej budowli, bo ty tam, bo yy, Vinci robił taki ten, taki dół wielki, gdy tam potem mieliśmy chatę sobie zrobić. Ja tam stoję tak przed tym dołem. Dost- coś mnie uderzyło, nie? Obracam się, a tam Vinci z łukiem tam gdzieś daleko trochę, patrzy się na mnie. Pół minuty minęło, Vinci się obrócił i poszedł w chuj.
No to jest to, to jest to.
<laughs> To jest to.
<laughs> A nie, czekaj, bo ja mam shifta, to to nie wyjdzie tak.
<laughs> Ale takie, ale takie, ale takie czekaj, bo to, bo to jakby się fochnął, nie? Takie ja, ja na niego patrzę tak przez pół minuty, a potem się focha.
Czekaj, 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 czekaj.
<laughs>
Patrz. No kurde, odsuń się, debilu, trochę.
Aha.
To jest takie...
<laughs> Tak uderzył mnie z łuku i tak wiesz, to, to, znaczy się ry, ryliśmy z tego, ale to jest taki żart sytuacyjny. O właśnie.
Dobra, no to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oceniajcie, komentujcie, dajcie nam te questy, bo jesteśmy bardzo ciekawi.
Oglądajcie.
Oglądajcie też. Znaczy nie, jak chcecie.
Um, um, te, ale takie, czekaj, takie cieszcie się, jeszcze takie e, e, wszyscy, na, wszystkiego, wszystkiego najlepszego z okazji Bożego Narodzenia, e, szczęśliwego jajka, jeszcze Big Battle, tak.
No, no to widzimy się niedługo. Zaprawdę powiadam wam. Jeszcze Epic Battle.
E, czekaj, jeszcze. Five, four, czekaj, stejka zjem. Okej.
Czekaj.
Five, <laughs>
Nie, czekaj, czekaj. Czekaj, kurde. Czekaj, nie bij jeszcze. Five, four, three, two, one.
four, three, two, one.
Ja się chciałem zabić.
<laughs> Dobra, no to cześć.